One, one, one art, one shot, now the future is yours. Go!
No jednak ta zawiłość między Kaliszem a Ostrowem jest historyczna i sięga już wielu lat. Fajnie, że w końcu na poziomie superligowym spotkały się te drużyny, bo jednak wcześniej pierwsza liga i tak dalej. Miejmy nadzieję, że tym razem na korzyść znowu Kalisza, bo pierwszy mecz był jednak wygrany przez Kalisz i miejmy nadzieję, że tak samo się skończy tym razem.
Sky high, check the movement is here, yeah. Yeah, it's one art, one shot, now the future is yours. Go!
Walka o wpływy, walka o prestiż w całej Wielkopolsce, bo innej drużyny z Wielkopolski nie ma w Superlidze.
Jest sygnalizacja gry pasywnej. Ksawery Gajek, pchanie do koła! I bramka. I to jest koniec! Arket KPR Ostrovia Ostrów Wielkopolski pokonuje Energę MKS Kalisz 29-25.